Witajcie! Nazywam się Aleksandra Leśniewska, jestem położną, certyfikowanym doradcą laktacyjnym, instruktorem hipnoporodu oraz mamą. Przychodzę do Was dzisiaj z nowym podgrzewaczem oraz sterylizatorem z firmy NENO, a dokładniej mówimy tutaj o modelu Neno Tocco. Jest to sterylizator oraz podgrzewacz w wersji pojedynczej, czyli na jedną butelkę bądź na części od jednego laktatora, ale chciałabym Wam dzisiaj przybliżyć jego funkcję i pokazać, że może to być sprzęt, który sprawdzi się tak naprawdę w wielu domach. Zacznijmy od tego, że sterylizator ma jedną, być może błahą funkcję, ale rzeczywiście ma dodatkową lampkę, co zdecydowanie ułatwia nam sprawę w sytuacjach nocnych, kiedy muszę podgrzać mleko maluchowi w godzinach właśnie wieczornych, nocnych, ale nie chcę zapalać dużego światła. Zdecydowanie taka lampka może nam się tutaj przydać. Lampkę włączamy poprzez przyciśnięcie dłuższe przycisku włączającego i tak naprawdę ona utrzymuje swoje światło przez cały czas, niezależnie od tego, czy sterylizator jest włączony, czy też nie. Musi być po prostu tylko podpięty do prądu, po to, żeby ta latarka działała cały czas. Ja już mam w podgrzewaczu przygotowaną wodę, ale pokażę Wam, że jest on tak naprawdę skonstruowany z trzech części, czyli mamy główną głowicę, do tego mamy koszyczek, który wkładamy do głowicy tak, żeby móc uzyskać tutaj przestrzeń, żeby można było wyjąć cieplejsze rzeczy bezpośrednio z koszyczkiem, a także mamy opakowanie na górze, czyli na tyle, żeby ciepło pozostawało tak naprawdę w tym samym miejscu. No dobra, to zacznijmy sobie w takim razie od przede wszystkim przygotowania tego sprzętu do użytkowania. Producent zakłada, że przed pierwszym użyciem można przetrzeć cały sterylizator i podgrzewacz wilgotną chusteczką oraz wprowadzić pierwszy tryb sterylizacji. Dlatego, żeby sam przygotować sprzęt, ale też żeby czuć się komfortowo w kontekście chociażby przeciwbakteryjnym, więc przed pierwszym użyciem jak najbardziej zalecane jest takie działanie. Pomiędzy użytkowaniem, między średnio co 10-14 dni zaleca się pełne umycie takiego podgrzewacza przy pomocy kwasku cytrynowego oraz octu. Wszystko znajdziecie w instrukcji obsługi, więc nie jest to bardzo skomplikowane, ale rzeczywiście warto utrzymać sam sprzęt w czystości, biorąc pod uwagę, że chociażby podgrzewamy tutaj nasze mleko. No dobra, to zobaczmy w takim razie, czym ten podgrzewacz może nas zaskoczyć. Pierwszą podstawową rzeczą jest to, że mamy tutaj tryb tak zwany fast. Nie jest on zalecany do mleka kobiecego ze względu na to, że rzeczywiście bardzo szybko rośnie tutaj temperatura, ale w przypadku rodziców, którzy karmią swojego malucha mlekiem modyfikowanym, jak najbardziej ten tryb będzie tutaj dla nich pomocny, aby w bardzo szybkim tempie rzeczywiście tą wodę do mleka modyfikowanego podgrzać. Ja już mam przygotowaną też butelkę. Butelkę mam, tak naprawdę wzięłam z innej firmy, też żeby Wam pokazać, że one swobodnie mieszczą się do tego podgrzewacza, więc to też nie jest tak, że sam podgrzewacz zamyka Was w jednej firmie. Jak najbardziej możecie użytkować butelki z innych firm, takich, które Wam odpowiadają i odpowiadają Waszemu dziecku. Jeżeli sobie przejdziemy na ten tryb fast, to zobaczcie, włączam sobie sam podgrzewacz. Hop, podświetlają mi się wszystkie przyciski i tutaj mam od razu przycisk po boku fast. Tutaj bardzo ważna kwestia, ponieważ muszę określić trzy elementy podgrzewaczowi, aby uzyskał on odpowiedni czas. Zwróćcie uwagę, że muszę zaznaczyć tutaj w tym miejscu, czy mleko jest, czy woda jest zamrożona, czy woda jest w temperaturze lodówki, czy jest w temperaturze pokojowej. Drugi element, który muszę tutaj określić, to jest określenie materiału, z jakiego zbudowana jest butelka. Będzie to ważne w kontekście tego, że samo przewodzenie ciepła jest tutaj bardzo różne, więc jeżeli korzystam z butelki plastikowej, to będzie zupełnie inny czas ustalony przez urządzenie niż czas w momencie, kiedy korzystam z butelki silikonowej. Ostatni element, który muszę tutaj zaznaczyć, to jest określenie objętości, jaką mam przygotowaną w butelce. I zwróćcie uwagę, jak już oznaczyłam wszystkie trzy elementy, automatycznie podgrzewacz pokazuje mi czas, w jakim woda będzie tak naprawdę gotowa. Więc tutaj już nie musicie się stresować i patrzeć co chwilę, jaka jest temperatura wody, którą chcecie uzyskać, tylko tak naprawdę już tutaj do temperatury 37 stopni zostanie podgrzana ta woda w tym czasie, który Wam urządzenie pokazuje. Kolejnym elementem, który możemy tutaj swobodnie znaleźć, to są tak naprawdę kwestie związane ze sterylizacją, tryb rozmrażania oraz tryb podgrzewania mleka oraz podgrzewania jedzenia. Jak widzicie, tutaj nie ma żadnych innych przycisków, więc tak naprawdę urządzenie działa na podstawie temperatury, jaką określicie. Czyli jeżeli włączam sobie nasz podgrzewacz i używam drugiego przycisku, to tak naprawdę ustawiając temperaturę 37 stopni, urządzenie wchodzi w tryb podgrzewania mleka. Więc tak naprawdę tutaj do temperatury 37 stopni zostanie podgrzana nasza porcja i urządzenie oczywiście wydaje też dźwięk w momencie, kiedy ta porcja jest też gotowa. Bierzemy tutaj pod uwagę, że Znowu, kwestia przewodzenia przez butelkę może być bardzo różna i czasami się zdarza, że pomimo określenia temperatury rzeczywiście warto jednak sprawdzić i tutaj też producent zaleca w trosce o bezpieczeństwo nasze oraz dziecka, żeby jednak sprawdzić temperaturę pokarmu, który uzyskujemy, chociażby przy pomocy naszego nadgarstka. Kolejny tryb, który możemy tutaj włączyć, to jest tryb między 30 a 80 stopni i to jest rzeczywiście podgrzewanie jedzenia, czyli na przykład jakbyście chcieli podgrzać sobie pokarm w słoiczku, jak najbardziej też można tutaj taki słoiczek włożyć. I tutaj znowu moja uwaga, bardzo często zdarza się tak, że jeżeli podgrzewam pokarm w słoiczku, to rzeczywiście słoiczek robi się bardzo, bardzo ciepły, a pokarm w środku jest nadal, powiedziałabym, letni. Dlatego też bardzo zachęcam do tego, żeby jednak sprawdzać tą temperaturę, chociażby czy na palcu, czy na nadgarstku, żeby upewnić się, że pokarm nie jest za gorący, czy rzeczywiście możemy takiemu maluchowi to podać, ale też nie sugerować się właśnie samą temperaturą słoiczka, ponieważ może być on przegrzany. To, co jest ważne, to to, że samo urządzenie umożliwia nam utrzymanie temperatury. Czyli jeżeli jestem w trybie podgrzewania mleka czy podgrzewania posiłku, to rzeczywiście samo urządzenie może tutaj podgrzać nam do temperatury pożądanej, którą samodzielnie wybraliśmy, i utrzymuje temperaturę tak naprawdę przez kolejnych kilka, kilkanaście godzin. Więc jest to o tyle dobre rozwiązanie w sytuacji, kiedy jestem sama w domu, jestem sama z dzieckiem, nie mam czasu na przygotowywanie posiłków gdzieś po drodze, więc tutaj automatycznie włączenie sobie urządzenia z już włożonym posiłkiem powoduje, że właściwie mam wszystko na gotowe. Więc jak najbardziej ułatwia nam to zdecydowanie pracę. Ze swojego doświadczenia też mogę powiedzieć, że bardzo ułatwia to chociażby pracę niani czy babci, bo jeżeli nie znają naszego systemu, nie wiedzą, gdzie szukać pewnych elementów w naszym domu, gdzie przechowujemy słoiczki, gdzie przechowujemy różne posiłki dla dziecka, to tak naprawdę już takie przygotowanie tego wszystkiego przed naszym wyjściem z domu zdecydowanie ułatwia tym osobom pracę, a też samo urządzenie jest takie dosyć proste w użytkowaniu, więc nie ma tutaj tak naprawdę niczego bardzo skomplikowanego. Ostatni tryb, który tutaj znajdziemy, o którym też już Wam troszeczkę wspominałam, to jest tryb sterylizacji. I tutaj rzeczywiście ustawiam sobie temperaturę na 100 stopni i rzeczywiście sam sterylizator będzie w stanie podgrzać wodę do tej temperatury, I utrzymać ją przez 8 minut, tak żeby cały cykl sterylizacji tutaj został tak naprawdę włączony. Ja spróbuję sobie jeszcze tylko włączyć to urządzenie do 100 stopni, żeby pokazać Wam, jaka też jest głośność tego urządzenia, bo doskonale zdaję sobie sprawę z tego, z racji tego, że jestem mamą, że takie urządzenia potrafią być czasami po prostu głośne. Tutaj, jak testowałam sobie samo urządzenie, w ogóle do mnie te dźwięki nie docierają, więc tak naprawdę mając to urządzenie nawet w sypialni, gdybyście chcieli korzystać z takiego urządzenia bardzo blisko gdzieś tutaj malucha, żeby właśnie w nocy ułatwić sobie użytkowanie, to tutaj tak naprawdę nie powinno się nic zadziać i takie urządzenie nie powinno malucha wybudzać. Pamiętajcie tylko o kwestii bezpieczeństwa. Jeżeli malec już nam czworakuje, zaczyna się wspinać, to dobrze jest jednak przez wysoką temperaturę utrzymywać to urządzenie z daleka od dziecka. Podsumowując, myślę, że jest to sprzęt godny zaufania. Przede wszystkim jest godny spojrzenia na niego i zastanowienia się, czy jest on nam potrzebny. Rzeczywiście może się okazać, że wielu z nas taki sprzęt nie będzie potrzebny, bo nie użytkujecie tego typu rzeczy takich jak butelki, takie jak laktatory, które również można tutaj sterylizować, więc myślę sobie, że być może nie jest to sprzęt naszej pierwszej potrzeby, ale z drugiej strony, jeżeli jesteś mamą, która dosyć często wychodzi z domu, która zostawia malucha pod opieką właśnie babci, niani, jest to sprzęt, który ma dobry stosunek ceny do jakości. Nie pomieści on zdecydowanie wielu rzeczy, takich jak chociażby sprzęt podwójnego laktatora, ale z drugiej strony na takie podstawowe nasze potrzeby, powiedziałabym codzienne, jest jak najbardziej sprzętem konkretnym. Jeżeli macie jakieś pytania bądź wątpliwości, to śmiało Was zachęcam do komentowania tego filmu. Pamiętajcie, że zawsze możecie spojrzeć do instrukcji obsługi czy na stronę samej firmy NENO, gdzie znajdziecie wszystkie niezbędne informacje do użytkowania. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą uwagę i mam nadzieję do zobaczenia przy innych okazjach.